W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na najnowszą prognozę pogody. Monika Kubiaczyk ponownie ze mną.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zakopane i Krupówki. Byliśmy nad morzem, teraz w górach i to taka cisza przed burzą chyba.
Cisza przed burzą, tak. Dosłownie w Zakopanem jutro zagrzmi, faktycznie. W niektórych miejscach też na wschodzie będą się burze pojawiać, ale już nie będzie to aż tak niebezpieczna pogoda, jaka była wczoraj czy w nocy. Najgorsze, można powiedzieć, już za nami, chociaż to przejście z brzydkiej pogody do ładnej będzie bardzo powolne, bo jeszcze jutro czeka nas dużo chmur, dużo deszczu, silny wiatr i dopiero gdzieś tam od czwartku zacznie się robić ładnie, w piątek niekoniecznie, ale sobota i niedziela. Słoneczne, bez opadów i ciepło, a to chyba najważniejsze, no bo to kolejny weekend. I to będzie już ostatni czerwcowy weekend, także bardzo nam miło, że pogoda <laughs> zaszczyci nas taką wspaniałą aurą, jaka szykuje się właśnie na te najbliższe dni. Zatem zerkamy, co w mapach. Najbliższa noc będzie na ogół pochmurna, chociaż na południu, południowym zachodzie będzie bardzo pogodna. Temperatura od dziesięciu stopni w Zakopanem do szesnastu w Warszawie, w Łodzi czy w Poznaniu. W Polsce północnej liczne opady deszczu. Co w ciągu dnia? Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie duże, bez opadów tylko w Poznaniu i w Gorzowie. Silny zachodni wiatr, a temperatura od siedemnastu do dwudziestu dwóch stopni. Na krańcach wschodnich, na Podlasiu spodziewamy się wyładowań atmosferycznych, a z kolei w Olsztynie, w Warszawie i w centrum opadów deszczu. Temperatura w tym regionie do dwudziestu czterech stopni w Warszawie. Na południowym wschodzie zagrzmi tylko w Lublinie, w Kielcach sporo chmur, ale bez opadów. Natomiast w Rzeszowie, w Krakowie bardzo pogodnie. Burzowo jeszcze będzie w Zakopanem. Tutaj wszędzie temperatura powyżej dwudziestu stopni, najcieplej będzie na Podkarpaciu, tam dwadzieścia sześć. Na południowym zachodzie deszczowe we Wrocławiu oraz w Opolu, w Katowicach sporo pogodnego nieba. Dziękuję.